Powiedzcie mi proszę, jak robicie wyceny na instalacje elektryczne w domach czy też mieszkaniach? Przypuszczam, że tak jak ja kiedyś, braliście sobie jakąś kartkę, notes i powoli notowaliście, ile będzie obwodów, co na tych obwodach będzie. No i dopiero potem szliście do domu i powoli robiliście ofertę. To był taki stary sposób. Ja bym chciał teraz Wam pokazać coś nowoczesnego na miarę XXI wieku. Jest taka aplikacja Elgen, możecie tam teraz wejść na elgen.pl i ją sobie pobrać i przetestować, gdzie podczas wizyty z klientem na budowie dodajecie poszczególne pomieszczenia, czyli kuchnia, pokój 1, drugi, trzeci i na przykład mamy kuchnię, w kuchni dodajemy pierwszy obwód elektryczny. Ty jako elektryk na pewno wiesz o tym, że jeżeli będzie to piekarnik na tym obwodzie, to na tym obwodzie będzie tylko ten jeden piekarnik. Więc klikasz sobie piekarnik, zabezpieczenie wiadomo 16 amperów i dodajesz kolejne urządzenie, ale już nie na tym samym obwodzie, tylko wybierasz dodaj kolejny obwód. Na kolejnym obwodzie dodajesz na przykład gniazdka, gniazdka nadblatowe. Tu w aplikacji sobie ładnie wszystko możesz wybrać, gniazdka pojedyncze, podwójne, bo aplikacja od razu Ci to wszystko zlicza, ile tych obwodów będziesz miał w tej swojej rozdzielnicy. I dodajesz oświetlenie, kolejny obwód, od razu planujesz, ile tych będzie obwodów i co na danym obwodzie będzie. Po prostu tylko klikasz i wpisujesz, klikasz i wpisujesz poszczególne obwody. No, moim zdaniem każdy szanujący się elektryk tak powinien zrobić, aby wiedzieć, jak ta instalacja będzie wyglądała. No i w tym momencie, jak masz to wszystko już spisane, klikasz generuj ofertę, patrzysz na podsumowanie, czy tam wszystko się zgadza. Aplikacja od razu liczy Ci, ile przewodów będzie potrzebne na cały ten obiekt. Sprawdzasz sobie cenę za punkt i klikasz wyślij ofertę dla klienta. I w tym momencie, wychodząc z budowy, klient otrzymuje profesjonalnego PDF-a w tym samym momencie, jak Ty wychodzisz. To jest po prostu taka, powiedzmy, magia, bo już nie musisz siedzieć i przesiadywać po nocach i zrobić ofertę dla klienta. Poza tym to jest jedna z najważniejszych rzeczy. Jeżeli klient otrzymuje ofertę od Ciebie jako pierwszą, uwierz mi, że w 90 paru procentach masz największe szanse, aby zdobyć tego klienta. Więc testuj na elgen.pl i do zobaczenia gdzieś tam. Cześć!